Obecnie na terenach zabytkowej kopalni Ignacy modernizowane są m.in. budynki nadszybia i maszynowni szybu Kościuszko.
Większość prac powinna zakończyć się z końcem przyszłego roku. Będzie to następowało etapami, ze względu na to, że na szybie Głowackim, na szybie Kościuszko już się prace odbywają, na sprężarkowni rozpoczną się lada moment, więc nie skończymy wszystkiego równocześnie. Na razie póki co teren zabytkowej kopalni Ignacy jest wielkim placem budowy.
Na zwiedzających kopalnię będzie czekała wyjątkowa atrakcja.
Planujemy uruchomienie w szybie Kościuszko, uruchomienie maszyny parowej z 1920 roku, która faktycznie będzie pokazywała, jak to wcześniej działało.
Jednak to nie jedyna propozycja tego miejsca.
Będzie też dużo multimediów, będzie ciekawa wystawa, ale to nie wszystko, co będziemy mogli obejrzeć w zabytkowej kopalni Ignacy. Część obiektów już działa, przypomnę, że jest wieża widokowa, jest działający szyb Głowacki, była stolarnia wyremontowana, gdzie jest Industrialne Centrum Kultury. Natomiast szykujemy się do wyremontowania sprężarkowni, gdzie powstanie miejsce do działań kulturalnych, miejsce dla mieszkańców na działania lokalne.
Na modernizację nadszybia i maszynowni szybu Kościuszko Rybnikowi udało się uzyskać unijne dofinansowanie w wysokości 4 milionów złotych. Natomiast na remont sprężarkowni miasto uzyskało 6 milionów.
Walczymy jeszcze o dofinansowanie na zagospodarowanie terenu, gdzie miałby powstać między innymi industrialny plac zabaw, sporo zieleni się pojawi wokół tej kopalni, miejsca do wypoczynku. Walczymy teraz o środki na dofinansowanie tego pomysłu.
Bogactwo nowatorskich rozwiązań oraz multimedia, które będą wykorzystywane, uczynią ten obiekt jeszcze bardziej interesującym dla zwiedzających. Ambicją miasta jest, by rocznie kopalnię odwiedzało co najmniej 20 tysięcy osób.